Dni Wielunia 2019 już w następny weekend. Program imprezy jest oczywiście zapięty na ostatni guzik. Plenerowe święto naszego miasta, tak jak w latach poprzednich, odbędzie się w Parku Żwirki i Wigury, choć nie w całości. Część imprezy zaplanowano też na Podwalu. Tam możemy spodziewać się występów lokalnych artystów, ale też dzieci z wieluńskich przedszkoli czy instytucji kultury, takich jak Wieluński Dom Kultury czy Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury i Sportu.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że mamy bardzo, bardzo bogatą ofertę, bo jednocześnie chwalimy się mieszkańcami, chwalimy się naszymi osiągnięciami, ale też mamy i odrobinę rozrywki najróżniejszej. Od rozrywki dla młodzieży po no, taki bardziej dorosły repertuar, poprzez kabaret. Zacznie się wszystko od rokowiska w piątek. Rokowisko odbędzie się na Podwalu i to jest taki przedbieg do Dni Wielunia. Będzie tam scena, w ogóle scena na Podwalu będzie miała charakter piknikowy. Naszym głównym celem jest prezentacja przedszkolaków i uczniów szkół. My też się pochwalimy wszystkim, co stworzyliśmy przez ten czas. Będą nasze wystawy naszych obrazów. Natomiast pozostała część będzie znowu w parku. Chcę powiedzieć, że po ostatnich dniach Wielunia usłyszeliśmy bardzo dużo komplementów, że to miejsce po tych wszystkich polemikach jednak się sprawdza ze względu na cień i na jednak małe szkody, bo trawa odrasta na szczęście i nic takiego się nie wydarzyło przez te już dwie czy trzy edycje Dni Wielunia w parku.
Jak Dni Wielunia, to oczywiście też gwiazdy. W tym roku będzie ich kilka na głównej scenie. Pojawią się wieczorową porą zarówno w sobotę, jak i niedzielę.
W sobotę zespół Goja i Patrycja Markowska. Myślę, że to naprawdę będzie fajna i różnorodna uczta, bo trochę lżejszej, trochę takiej bardziej ambitnej muzyki. A w niedzielę bardzo, bardzo jestem ciekawa występu Tuli. Po tych wszystkich perturbacjach, które przeżyły dziewczyny w Eurowizji.
Po Opolu, po Eurowizji.
Tak, mam nadzieję, że my sami oglądając ich wystawimy swoją osobistą ocenę, bo ja jestem osobiście bardzo dużą sympatyczką tego zespołu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i oczywiście gwiazda, gwiazda dla młodzieży, Ostry. No i oczywiście przed każdym zespołem będą supporty naszych takich zespołów już, z których możemy być dumni, takich jak Hydra albo Tadeusza Nic Nie Rusza.
Szefowa WDK-u zapowiada też wiele atrakcji dla najmłodszych. Podobno w tym roku ma być jeszcze lepiej niż w poprzednich latach.
Myślę, że dzieciaczki będą zadowolone, bo mamy bardzo ładny nowy nowego kontrahenta, jeśli chodzi o zabawki. Więc
Czyli wszelkiego rodzaju karuzele, dmuchańce to będzie.
tak, i myślę, że to przyciągnie, bo to jest bardzo inny niż w zeszłym roku zbiór, więc myślę, że będą też ludzie szczęśliwi, szczególnie ci mali ludzie.
Dni Wielunia 2019 powoli będą kończyć sezon 2018-19 w placówkach kulturalnych gminy Wieluń i nie tylko. Będą jednak jeszcze inne imprezy, takie jak chociażby specjalne widowiska z okazji Nocy Świętojańskiej, ale o tym więcej niebawem na naszej antenie.